Siema, witajcie! Pomysł na dzisiejszy film powstał tak bardzo na spontanie, a mianowicie chłopaki na kanałach, które oglądam, wsadzili przysłowiowy kij w mrowisko. No i tutaj spierają się, który ciągnik lepiej odpala. Czy Władimirec, czy trzydziestka. A tak się składa, że ja akurat jestem w posiadaniu tych dwóch ciągników. No i jakby na przykładzie swoich ten spór mogę rozwiązać, rozwiać wątpliwości. Oczywiście nie bierzmy tego zupełnie dosłownie, ponieważ moja trzydziestka nie ma nic wspólnego z waszą trzydziestką, z trzydziestką tam, no wiadomo o kim mówię, tak samo Władimirec. Także to będzie mój test, mój pokaz moich ciągników. No i pokażę też, że Władimirec może palić ze strzała jak Chuck Norris, natomiast moja trzydziestka odpala bardzo, ale to bardzo marnie. Ale ja przecież w posiadaniu tego ciągnika jestem mniej więcej około pół roku i tak sporo rzeczy już w niej ogarnąłem. Przyjdzie czas na sprawdzenie, na zajęcie się też i tym tematem. Gdy jest ciepło, odpala naprawdę dobrze. Dosłownie też ze strzała. No teraz jak są chłody, zresztą dzisiaj też ją odpalimy, też pokażę, jak to odpala. Także sami zobaczycie, także nie przedłużam, dosyć tego gadania. Odpalamy. A, dodam jeszcze, że Władimirca odpalimy teraz, wystawię go na zewnątrz i nie wiem, czy będzie przymrozek, ale ma być mniej więcej koło zera. Jeszcze raz rano odpalimy go po nocy i pokażę, jak on odpala w takim zewnętrznym chłodzie, w takiej pewnie trochę wilgoci. Także cóż, działamy. Ja odpalę Władzia, nawet nie będę w niego wsiadał. U mnie też wyznacznikiem tego, że on nie był odpalany, że on jest zimny, jest to, że jak, jak go odpalę, to on za chwilę zgaśnie, bo jak stoi trochę dłużej, kilka godzin, to cofa mu się paliwo. No i ja mam oczywiście na to swoje sposoby, bo albo tutaj podpompuję pompką, albo go tam wkręcę trochę na obroty wyższe i on tam chwilę tak delikatnie, powiedzmy to, na tych obrotach pofaluje. No i potem już pracuje elegancko. Także cóż, Władzio stoi, no myślę, że ze dwa dni. Próbujemy. Dodam mu lekko gazu, hebel. No i proszę bardzo. Tak jak mówiłem, zgasł, Władzio jest zimny, ale pierdyknął jak Chuck Norris. Z pół obrotu.
O, dla mnie się podoba.
No i słuchajcie, pora na trzydziestkę. Spuszczoną mam wodę, także jak odpalę, od razu szybko gaszę. Myślę, że na chwilkę nic jej tutaj złego stać się nie powinno. Próbujemy.
Spróbuję podgrzać świecę, tak jak mówiliście. Nie wiem, czy tutaj świeca działa, ale przytrzymam tutaj wajchę tą do odpalania na raz przez chwilę. Nie mam tu żadnej kontrolki, więc nie wiem, pewnie to nie działa, ale taka mała próba. Niech się chwilę może podgrzeje. Ale nadymiła. Dobra, może wystarczy. Próba jeszcze raz. Wszystko leci bez montażu. Dam chwilę odpocząć. No naprawdę jest trudno. Ha, kurde, jaka siwucha, masakra. Nie wiem, czy w ogóle zagadam, że akumulatora nie starczy. Coś ty w życiu, na biegu pierdzielona. Dobra. Gaszę, bo jest bez wody. <coughs> Sami widzieliście. <coughs> Przy mojej trzydziestce normalnie idzie się udusić. Także w moim temacie tak to wygląda. Ja wam zaraz jeszcze pokażę tutaj świecę żarową w swoim Władku. Naprawdę ona tam gdzieś tutaj w kolektorze, nawet dokładnie nie wiem, gdzie ona siedzi. Nic tam nie mam podłączonego, po prostu jest, bo jest gdzieś tam w otworze wkręcona. No i druga kwestia, niech ten film będzie takim początkiem tego challenge'u, który zapowiadałem, czyli przeciągania tych dwóch ciągników, bo pierwsze nagranie już jakieś tam powstały, ale tak jak mówiłem, to ma nie być na szybko, także to jeszcze trochę musi potrwać, na pewno jeszcze trochę czasu minie, ale to przeciąganie będzie i postaram się, żeby było bardzo wiarygodne i bardzo na maksa. Także jeżeli macie chęć to zobaczyć, to proszę jeszcze o odrobinę cierpliwości. Nie wiem, jak to wypadnie, nic tam reżyserowanego nie będzie, wszystko będzie zrobione na spontanie. Jedyny plan to plan, żeby to fajnie zrobić, także powoli coś tam się dzieje. A ja teraz wystawiam Władimirca na podwórko i jutro jeszcze raz z rańca go odpalimy i zobaczymy, jak on odpali taki zimny po nocy na podwórku. No i proszę się nie śmiać, że Władimirec, mimo że odpalił, to szybko zgasł. Nie jest to uciążliwe. Tak jak mówiłem, wystarczy mu dodać, zwiększyć trochę obroty. Ja tutaj też w nim nie mam gazu ręcznego. Przy montażu kabiny zdemontowałem, nie zrobiłem do dziś, bo gdybym gazem ręcznym mógł mu dołożyć troszkę większe obroty, to pewnie już by nie zgasł. Chodziło mi też o to, żeby w jakiś sposób spróbować wam pokazać też fakt, że on jest zimny, że on nie był odpalany.
Żebyście nie musieli mi tylko wierzyć na słowo. Także wygląda to jak wygląda. Jedziemy na podwórko i widzimy się jutro rano jeszcze raz. Zapomniałem, pokażę jeszcze tutaj tą świecę żarową czy płomieniową. Nie wiem, jak to tutaj się fachowo we Władimircu nazywa. Nie wiem, czy to będzie widać, bo trochę jest ciemno, ale wydaje mi się, że właśnie o tutaj to urządzenie, tutaj ten element, bo tu jest ten cały kolektor ssący, że to jest ta świeca żarowa, płomieniowa, jak zwał, tak zwał, wiadomo o co chodzi, że to właśnie siedzi tutaj. No i tak to wygląda we Władimircu, a jeszcze sobie zerkniemy, poszukamy w trzydziestce. W trzydziestce to chyba jest tutaj. No i to nie wiem, może jest podłączone. Ja tam troszeczkę próbowałem grzać, także nie wiem, czy to coś pomogło, czy to coś podgrzało. W każdym bądź razie, mimo wszystko, jest jak widzieliście. No i witajcie po raz kolejny o poranku. Władimirec przestał całą noc na podwórku. Zaraz sobie jeszcze zerkniemy kamerą termowizyjną, zobaczymy, jaka jest temperatura, jak to wygląda po nocy. No niestety nie było u mnie tej przymrozku, ale tak strzelam w ciemno, że jest około zera, może maksymalnie dwa stopnie na plusie. Szkoda, że nie ma możliwości zrobienia tego i sprawdzenia go w tej chwili w niższej temperaturze, ale to nawet było dobrze widać wczoraj wieczorem. Przecież ciągniki stały w jednakowych warunkach, no i dobrze było widać, jak one odpaliły. Także bez gadania, test numer dwa. Tym razem jedną rzecz zrobię inaczej, bo wsiądę do kabiny i od razu po odpaleniu wkręcę go trochę na obroty, żeby nie zgasł. Pokażę, że on pracuje, że on nie gaśnie po odpaleniu. Działamy.
No i tak odpala mój Władek w temperaturze zbliżonej do zera. Wiem to na pewno i kiedyś może jeszcze będę miał okazję wam pokazać, że nawet przy minus pięciu do minus dziesięciu, jeżeli akumulator ma moc, odpala niemalże identycznie jak teraz. Dobra, słuchajcie, dosyć tych wygłupów. Wy oczywiście nie traktujcie tego na poważnie, chociaż yy, ten test, ten pokaz był jak najbardziej prawdziwy. Te ciągniki odpalają jak odpalają, nie ma tutaj się co czepiać ani do jednego, ani do drugiego. Nie chodzi tutaj o jakieś faworyzowanie, jakieś pokazywanie, który jest lepszy czy gorszy. Ja oba te ciągniki bardzo lubię i szanuję. Chociaż przyznam się, że do Władimirca oczywiście mam dużo większy sentyment, ponieważ tym ciągnikiem jeździłem jako mały srajtek. Dosłownie, żeby nacisnąć sprzęgło, musiałem stawać dwoma nogami, także jest w moim życiu od zawsze. Co nie zmienia faktu, że przecież gdybym nie lubił trzydziestki, to na pewno bym jej nie kupował. A moja trzydziestka, spokojnie, też będziemy dążyć do tego, żeby odpalała tak jak Władimirec, a wiem na pewno, że jest to możliwe. Także cóż, ja już się dzisiaj z wami żegnam. Jak macie chęć, to piszcie, komentujcie albo zróbcie swoje filmy, pokażcie, jak odpalają wasze ciągniki. A wam życzę wszystkiego dobrego, żeby te ciągniki odpalały jak najlepiej i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć! Posłuchajcie, a teraz już tak bardzo, ale to bardzo na poważnie, powiem wam, w czym tkwi tajemnica dobrego odpalania mojego Władimirca. A tuż, cała tajemnica jest ukryta przy akumulatorze. Ja bardzo długo zastanawiałem się, czy w ogóle mogę to zdradzić, no ale skoro już dostałem tą rękawicę, niech wam będzie. I otóż cała tajemnica schowana jest właśnie tutaj. Żadne nowe akumulatory, żaden nowy rozrusznik. Po co nam zimowa ropa? Flaszeczka dobrego ducha puszczy w zupełności dla Władka wystarczy. Masz, Władziu, pij na zdrowie. Słuchajcie, kiedyś wujka siostry mąż z szóstego małżeństwa opowiadał, że do tych pierwszych Władimirców na granicy dawano instrukcje, niestety w języku mongolskim, żeby właśnie przy dużych mrozach nie lać mu żadnej zimowej ropy, nic z tych rzeczy, a piąteczkę bardzo dobrego bimbru, żeby mu po prostu nie żałować, dać co dobre. I on też odda z nawiązką. A mój Władzio, słuchajcie, jest tak sprawny i tak dobrze odpala, że mu wystarczy tylko połóweczka. Półweczka pyszniutkiego ducha puszczy.
I Władzio jest wtedy jak Chuck Norris. Także chłopaki z kanału Kocisko siedemdziesiąt pięć, potraktujcie to nagranie jako podpowiedź, jako wskazówkę z Podlasia, co zrobić, żeby Władimirec dobrze odpalił. Zróbcie to tak samo na poważnie jak ja. Ja wam już odkładam tutaj rękawiczkę na waszego Władimirca. Wiem, że wasz Władek nieźle pali na trzeźwo. Ale co mu szkodzi pomóc? Pozdrawiam.